Ogiera Arithmancer i klaczy Pretty Rainbow. I jest już z nami kasztanowatej maści, fantastycznie zbudowany Prime Minister by Arithmancer out of Pretty Rainbow. Proszę Państwa, popatrzcie Państwo w katalogu. Zwycięzcy wyścigów grupy pierwszej, grupy drugiej, Listed Race, grupy trzeciej. Wspaniały koń. Czy ktoś zaproponuje mi 7000 zł? 7000, 7000 for lot number 81, Prime Minister, 7000, 7, 7, 7000, 7000, 7000, 7000, 7, 7000, 7000, 7, 7, 7, 7, 7000, 7. Proszę Państwa, za tego wspaniałego kasztana 7000, 7, 7, 7, 7000, 7000, 7000, 7, 7, jest 7, dziękuję bardzo. Czy dostanę 9000, 9000, 9000, 9, 9000, 9, 9000, 9000, 9, 9, 9, 9000, 9, 9, 9, 9000, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9000, 9000, 9000, 9, 9, 9. Jest 9, dziękuję bardzo. Czy dostanę 11 tysięcy, 11 tysięcy, 11, 11 tysięcy, 11, 11, 11 tysięcy, 11 tysięcy, 9 mam, 9 to trochę za mało, za 9 nie mogę sprzedać, ale za 11, lot number 81, Prime Minister, 11,000, 1, 1, 11 tysięcy, 11, 11, dziękuję bardzo. Poproszę 13 tysięcy, 13 tysięcy, czy dostanę 13 tysięcy, 13 tysięcy, 13 tysięcy, 13 tysięcy, 13 tysięcy, 13, 13, 13, 13 tysięcy, 13, 13 tysięcy, 13, 13, 13 tysięcy, 13 tysięcy, 13, 13, 13, 13, 11 nie mogę sprzedać, ale 13, 13, proszę Państwa, wspaniały koń, jeden z ostatnich dwulatków, które możemy dzisiaj Państwu zaoferować. 13, 13, no niestety nie mam oferty na tym poziomie. Dziękujemy bardzo i poprosimy do ringu kolejnego konia.